Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, chcemy rozważać tajemnicę Wielkiego Tygodnia, tajemnicę męki i śmierci Chrystusa, dramat krzyża, do którego jesteśmy zaproszeni przez liturgię Słowa. Chrystus został w Betanii namaszczony na dzień swojego pogrzebu, jak sam określił. A następnie słuchamy w Wielki Wtorek fragment relacji świętego Jana z Wieczernika. Jezus zgromadził swoich uczniów, aby spożyć z nimi ostatnią wieczerzę, aby pożegnać się ze swoimi uczniami. I w Wieczerniku padają bardzo ważne słowa. Pada zapowiedź zdrady. Jeden z was mnie zdradzi. Uczniowie stają w pewnej konsternacji, zaczynają się pytać, czy to ja, Panie? Jezus mówi, ten, dla którego umaczam kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty, a po spożyciu kawałka chleba wszedł w niego szatan. I dalej relacjonuje ewangelista, a była noc. Ta noc zapanowała w sercu Judasza. Przeliczył ludzkie życie za pieniądze. Wyda mistrza za 30 srebrników, które dla niego będą miały większą wartość niż te wszystkie lata spędzone przy Zbawicielu. Te wszystkie cuda i znaki, które dokonał Jezus w czasie swojej publicznej działalności. Judasz jako jeden z 12 towarzyszył Jezusowi, a więc był naocznym świadkiem. Słuchał nauki o Królestwie Bożym, a mimo to przeliczył ludzkie życie za wartość pieniędzy. I druga postawa to postawa Piotra, który mówi: życie moje oddam za ciebie. Jezus mu odpowiedział: życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, a ty 3 razy się mnie wyprzesz. I tak się stało. Kiedy Jezus został pojmany, Piotr trzykrotnie wyparł się Jezusa na dziedzińcu arcykapłana. Ale różnica pomiędzy Judaszem a Piotrem jest istotna.
Dla Judasza ta noc, która zapanowała na zewnątrz, zapanowała całkowicie w jego sercu, w jego wnętrzu. Judasz nie odnalazł drogi do Jezusa. Dla niego nie zaświtał poranek wielkanocny. Jego rozpacz sięgnęła całkowitego dna. Nie wiedział, co ma zrobić ze swoim życiem. I dlatego, jak wiemy, odebrał swoje życie. Odszedł całkowicie od Zbawiciela. Przestał być jego przyjacielem, chociaż Jezus konsekwentnie, tuż przed pojmaniem w ogrodzie oliwnym mówi do Judasza: przyjacielu, po coś przyszedł? Jezus nazywa apostoła do końca swoim przyjacielem, ponieważ Jezus jest wierny każdemu z nas. Jezus jest wierny, ale czy my jesteśmy wierni Panu Bogu? Piotr żałował. W poranek wielkanocny usłyszał od Chrystusa trzykrotne pytanie: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Czy kochasz mnie? I Piotr odpowiedział trzykrotnie: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Ty wiesz, że Cię miłuję. Obyśmy my potrafili za każdym razem odpowiedzieć Jezusowi, że Go rzeczywiście kochamy. I obyśmy naszą miłość potrafili potwierdzić konkretnymi czynami w naszym życiu. Abyśmy byli wierni zobowiązaniom, które płyną z łaski sakramentu Chrztu Świętego i które potwierdziliśmy w czasie sakramentu bierzmowania. Abyśmy w najprostszych, codziennych obowiązkach byli wierni Jezusowi, potrafili być Mu wierni do końca, tak jak On jest wierny każdemu z nas, bo On nigdy nas nie zostawi, stale nam towarzyszy. Jest razem z nami i chce dzielić z nami nasze bóle, słabości, strapienia. Chce ocierać nasze łzy, ale chce także razem z nami się śmiać, razem z nami się radować, cieszyć i bawić. Bo Jezus przez krzyż prowadzi każdego z nas do tajemnicy zmartwychwstania. Po ciemnej nocy nastąpił świt wielkanocny, poranek dnia trzeciego, kiedy wszystko stało się zupełnie nowe, zupełnie piękne. Moi kochani, życzę dobrego przeżycia tych świętych dni. Niech Słowo Boże nas umacnia, niech nas prowadzi do coraz głębszego przeżywania największych misteriów naszej wiary, męki śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Szczęść Boże wszystkim.